It's not like I'm walking alone into the valley of the shadow of death. Stand beside one another, 'cause it ain't over yet. I'll be willing to bet that if we don't back down, you and I'll be the ones.
Coś pomieszałem. O, biegamy w majtach. Super. Teraz sobie bierzemy te spodnie. Trochę się poprzebieramy. To chyba wszystko, co mamy na trzeci poziom. Nic tutaj więcej przecież nie dostaliśmy. Te buty się fajnie prezentują. Ale dobra. Musimy w takim razie... Nie, bufa nie musimy odpalać. Musimy przywołać nasz pojazd. To raczej jest bardziej konieczną rzeczą. I teraz tak. Tam jest najbliżej do tego punktu. Więc pojedziemy w tamtą stronę. I sprawdzimy, co mamy tam zrobić. Jak widać, idziemy chyba w stronę respawnu. 20 metrów, coś tutaj. Aha, dobra, już widzimy na mapie, że tutaj jest kółeczko i tutaj chodzi, że mamy jakieś 4 rzeczy chyba zabić. I tutaj chyba chodzi o nich, bo ta nazwa jest identyczna. Więc włazimy z naszego pojazdu. Odpalimy się, żeby nie było siary, jak padniemy. I sprawdzamy, czy tutaj chodzi o tego questa, czy o ten sens, który tutaj... No, jak widać, nasze obrażenia się zwiększyły. No i co do questa, tutaj chodzi faktycznie o to, o czym mówiłem, a więc musimy zabić tych stworków tutaj. Parę, 4. Dobra. Sięgniemy go może naszym dystansowym skillem, nie, bo nie mogę go zaznaczyć. Jestem tylko ciekaw, bo ten się nie ma napisu na żółto. I nie wiem, czy go nam zaliczy, bo tamten, który... Co nie mogę tu strzelić? Dobra. Sprawdzimy, czy koniecznie musi mieć napis na żółto nad głową, żółty napis nad głową, czy taki wystarczy. Taki wystarczy. Gra nie jest wybredna, więc super. Fajna jest ta trawa, mimo że jest ona w takim trybie pokładanym, że no praktycznie 2D, ale tworzy te 3D. Z tym, że no ja grałem ostatnio w taką grę MMO, a raczej tylko w nią grałem, gdzie w ogóle nie było trawy, więc no naprawdę tą trawą jestem zadowolony w zupełności, bardzo mi się podoba.
Dobra, o, już wykonaliśmy questa, ja dalej tłukę z wrażenia się o trawie zagadałem. Dobra, skoro wykonaliśmy questa, może jeszcze wpadniemy wykonać tego przy okazji, abyśmy potem może wrócili, dostali wszystkie nagrody, niż po prostu tak latali jak takie osiołki, matołki. Musimy gdzieś tutaj pojechać. Oczywiście zawsze wybieram najgorszą trasę, przez wszystkie krzaki po drodze, drzewa. No akurat teraz jest droga, ale już zjeżdżam z kursu. Dobra, co tutaj jest? Znowu coś pozabijać. I tutaj chodzi o te wiewiórki, a więc schodzimy z pojazdu i zaczynamy męczyć wiewiórasy. Przy okazji zaraz sobie z ciekawości sprawdzimy, czy poprzez zmiany tych itemów, które właśnie nabyliśmy, zwiększyła się tutaj siła ciosu naszej postaci. Oczywiście różnica ogólnie w biciu potworów, jak i na pierwszym skillu jest większa, więc wypadałoby tutaj tą ciekawość no, zaspokoić. Dobra, pomęczymy wiewiórasy. Nie wiem, jak tam z wytrzymałością naszego detektoru. Nie wiem, sprawdzimy potem to. Ale pierw zmierzymy moc właśnie wiewiórki. Kurczę, męczymy się trochę. O, zamiast zmierzyć moc, to jej przywaliłem. Trudno, zaraz na kolejny sprawdzimy. I znowu się zrespił potworek, którego musimy zabić. Ale z tego co widzę, wypadł nam diament. A diamenty w tej grze służą do ulepszeń itemów. Więc przyda nam się na pewno. Nie wiem koniecznie, czy niebieski będzie tutaj wymagany, czy może różowy. Ale skoro dają, to się bierze. Dobra. Teraz tak, zmierzymy tą moc. Kurczę, wiewiórko. No, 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 już, już. Coś zjebałem. Ale się chociaż posypało. Weźmiemy wszystko, potem sprzedamy to na czarnym rynku. Dobra. Wiewiórko, tam jesteś. O. Kurwa, poza zasięgiem. Coś mi się chyba ekwipunek psuje. Sprawdzimy, jak tu jest z tym. A nie, to mi się tylko wydaje. Dobra. Wreszcie nauczyłem się tutaj obsługiwać. O! Chyba nic się nam moc nie podniosła. Więc dobijamy te wiewiórasy. Jeszcze ostatni został. I lecimy dalej.
To, co tutaj widzieliście, nie wiem, czy mówiłem, ale to jest taki praktycznie bonus w trakcie walki, w którym to no, możemy sobie właśnie ten skill, który to poprzedza, wzmocnić przez właśnie zwiększenie obrażeń danego skilla bądź nałożenie innego bonusu, które właśnie w trakcie gry się odblokowywują. I teraz właśnie będziemy dalej szli, aby przejść do dalszej lokacji, aby dostać te nagrody za poprzednie questy. Jak widać, w tym miasteczku już mamy na poczekaniu pierwszą nagrodę. Nie musimy daleko jechać. No i patrzymy, co tutaj ma dla nas. 600 expa. I kolejnego questa. Przy czym na tym questie dostaniemy buty na czwarty poziom i 1300 expa. Dobra, więc no, jako że buty nam się od razu spodobały, to lecimy wykonać questa. Daje nam jeszcze jednego, więc bierzemy oba i lecimy wykonać questa. No, po odblokowaniu tamtego questa widzę, że tutaj się trochę podblokowywało i nagle wszyscy potrzebują naszej pomocy. <laughs> A więc od razu tutaj jeszcze wspomożemy te osoby ponownie. Dobra. Trochę czerwono się zrobiło na mojej liście skilli, questów. Tak czy siak jedziemy wykonać tego questa, który właśnie tam nam został i który nie jest tutaj na czerwono. Level wymagany do tego questa to 5, więc no już wszystko jasne. Musimy nabić kolejny poziom, aby odblokować w pełni tego questa. No i patrzymy, o co tutaj chodzi. Musimy zabić 5 takich stworów, z tego co dobrze rozumiem. A więc bierzemy się do roboty. Połączymy sobie buffa. To nie kojarzę, czy odpalałem. I tłuczemy. Dobra, znowu te rękawice. Jak tak dalej będzie szło, to zaczniemy żebrać w mieście jakąś kasę, bo ciężko będzie. Zrobimy z siebie Turka. To będzie taka strategia na Turka. No ale trudno się mówi. Jeżeli nie będzie innej opcji, to będziemy właśnie tak to rozgrywać. Potem będzie dodatkowy let's play, jak wyżebrać dobrze kasę. Ja no oczywiście zbijam z tego. I chyba z wrażenia tłukę nie te moby, co trzeba, bo zabiłem już dwa, a zaliczyłem tylko za jednego.
O, 207 obrażeń dostał. Chyba mój życiowy rekord w tej grze jak na razie. Dobra. Trzeba się skupić głównie na tych, których musimy zabijać, żeby nie przedłużać tego questa. Bo questów w tej grze jest sporo i potem to całe nagrywanie będzie trwać w nieskończoność. Niech sobie podejdzie. Podszedł, walniemy go. O, przeżył. Pobijaliśmy go. I znowu mamy rękawice. Dobra. Został nam ostatni do zabicia. Tam już go widzę. Więc czym prędzej staramy się go zabić. Dostał w papę. I co tu ma? Ciągle te rękawice. Tak czy siak wykonaliśmy questa, a więc wsiadamy na nasz pojazd. Wsiadamy na nasz pojazd ponownie. Dobra, tym razem wsiadamy. I jedziemy sobie odebrać nagrody za nasze questy. Musimy jechać w tamtym kierunku. Sprawdzimy, czy da radę wjechać <laughs> pod tą górę. No. Może pod dobrym kątem dało radę, dobra. Więc pojechaliśmy sobie na skróty. Ciekawe. Dobra, 50 metrów do nagrody 20. Gdzie jest nagroda? Trzeba się wrócić po nagrodę. Tu gdzieś. Metr. Albo mi się zdaje, albo tu nikt nie stoi. Tylko nie wiem, czy to jest błąd w grze. Może trzeba się w takim układzie... Patrz, uciekł mi skurczybyk, chodzi sobie. Ja tu go szukam, a ten se chodzi. No ale dobra, mamy buty. O to nam chodziło. Więc sobie od razu zmienimy nasze buty. Dobra. I teraz tak, musimy coś jeszcze ogólnie sprzedać, bo nie mam nawet miejsca, by zdjąć te buty. Więc wpadniemy tam do osoby, która zajmuje się właśnie skupem różnych rzeczy, jeżeli mogę to tak nazwać. I pomyślmy, co byśmy tu sprzedali. W takim razie, skoro mamy tych rękawic tyle, a one <laughs> nawet nie są dla nas, to oczywiście weźmiemy je na sprzedaż. Co tutaj jest? Znaczy nie, one były dla nas. Z tego co widzę. All class. Dobra, ale ogólnie 29 ataku. Na pewno jeszcze jakieś wydropimy po drodze.
Więc sprzedamy to w miarę szybko, bo tutaj <laughs> jeszcze dwa levele zostały, a przez dwa levele to na pewno jeszcze nie jedne tutaj rękawice będą. Oczywiście buty to sobie zostawię, chociaż chyba je sprzedam, bo te są lepsze, które dostaliśmy. To jest tylko dla Bu, więc sprzedajemy od razu. Te portki już nie nadają się do noszenia na pierwszy poziom, mamy lepsze przecież. Rękawice też w końcu sprzedamy. Te są na pierwszy poziom, który mieliśmy. Te też w końcu sprzedamy. I oczywiście to też sprzedamy. Te buty kuszą, aczkolwiek sprzedamy, dobra. Dostaniemy o 1300 kasy, więc dobra, nie jest źle. Starczy na 3 potki chyba i tyle z tego będzie.